Witajcie kochani, mamy dzisiaj trzeciego lipca dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Y, mamy dzisiaj trzeciego lipca dwa tysiące dwudziesty czwarty rok i generalnie co? Jak widać, zrobiłam sobie grzywkę. Jeszcze mi się nie układa, bo moje włosy zapamiętały sobie, że będą, że idą w tą stronę, więc jeszcze z nią walczę, ale dopiero wczoraj ją zrobiłam, więc e, no i sobie już tutaj. Więc generalnie jeszcze dajmy sobie czas. Em, zanim napiszecie mi, wolecie z grzywką, wolecie bez grzywki, proszę o takie komentarze sobie darować, bo jakby to jest moja decyzja, ja chciałam tą grzywkę od dłuższego czasu, nigdy nie miałam tego rodzaju grzywki, e, bo miałam na prosto, ona jest taka troszeczkę tutaj, wiecie, wycieniowana. Podoba mi się, czuję się po prostu lepiej, młodziej. Od jakiegoś czasu nie mam kiedy usiąść, bo cały czas zajmuję się Mają, coś robię, wiecie, jakby dużo poświęcam jej uwagi, więc wybaczcie mnie za brak obecności, żeby też trochę mnie zachęcić, to zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału, zostawienia dzwoneczka, łapki w górę, no to jest bardzo motywujące, tym bardziej, że YouTube ucina mi zasięgi, także zaczynamy vloga. Czeka dla Mai marchewka, zupa z marchwi, e, robiona przeze mnie z mikrofali, żeby nie ostygła. Majusia sobie smacznie śpi, a ja zacznę chyba powoli montować. E, mam nagrane ze starych odcinków, potem jak ona wstanie, to będę ją karmić. Zanim coś powiecie, generalnie wiem, że Maja nie ma skończonego szóstego miesiąca, ale zmieniłyśmy mleko. Mleko Humana jeden, jak w poprzednich odcinku wiecie, się przyjęło. E, I postanowiłam, że szybciej zaczniemy rozszerzać dietę. Trochę przed szóstym miesiącem, ze względu na to, że Maja po prostu już wykazuje takie duże zainteresowanie tym jedzeniem, ona chce próbować nowych rzeczy, więc pomalutku właśnie tak od wczoraj zaczynamy. Zaczęłyśmy od tej marchewki, bardzo jej smakowała. Ostatnie dwa dni tam dosłownie parę łyżeczek dziennie, wiadomo, że nie taką całą packę dostanie od razu naraz. Staram się na drugi dzień dojadać, bo jeszcze nie mam w czym konserwować tych słoiczków, ale generalnie e, ta moja z przepisu jest bardzo prosta. E, to jest taki bardzo stary przepis. Kiedyś robiło się takie zupki z marchwi e, dzieciom i ratowało się tym życie. E, I rzeczywiście Mai to bardzo smakuje. Po prostu gotuje się marchew, e, potem e, jak on już się trochę zmiększa, to się odlewa wodę do jakiegoś innego pojemnika, miksuje się jakby tą marchew, potem się dodaje trochę tej wody, która została w tym pojemniku, tam według uznania. I można też dodać y, tam troszeczkę soli, nie dużo, bardzo mało soli, e, bo sól zabija bakterie i odkleja je jakby od ścian y, powłok brzusznych, <laughs> tak to mówili przynajmniej, e, więc generalnie działa pozytywnie na trawienie. Tego jeszcze nie zaczynamy, ale jak już Wam mówiłam, mam tutaj różne kaszki na od czwartego miesiąca, bo będziemy używać od czwartego miesiąca, e, żeby było po prostu bezpieczniej e, na początek. I już tutaj, jak widać, mamy masę słoiczków od czwartego miesiąca. Myślę, że następne pójdą Rzut brokułki. Jeszcze mamy bananka, muszę spróbować jego podać, ale nie chcę go na razie otwierać, bo to jest duża porcja. I generalnie jabłuszko, takie rzeczy, nie? To później będziemy testowali. Bananka już próbowała takiego, wiecie, zmielonego troszeczkę na łyżeczce, takiego normalnego. A nie smakował aż tak bardzo jak ta marchewka, więc zobaczymy, czy ten ze słoiczka będzie jej bardziej smakował, jak będziemy jej na dniach podawać. Już, już chciałam montować stare odcinki, które nagrałam wcześniej, ale jak widać, Maja się obudziła, więc tu macie moje tłumaczenie, czemu nie ma e, vlogów. Także idziemy po majuchę. Dzień dobry! Kto się obudził? Dzień dobry! Cześć! Zmieniamy pampersika, idziemy jeść zaraz jedzonko, tak? Tak? No tak! No, mamucha przygotowała dla ciebie pyszne jedzonko. I teraz zrobię ci jeszcze piciu do popitki, żebyś miała. I będziesz sobie pyszne jedzonko jadła, tak? Herbatkę, podamy ci herbatkę z kopru włoskiego, w razie czego na brzusio. Bo dzisiaj miałaś bardzo gęstą dwójeczkę, więc musimy troszeczkę cię tam w razie czego wesprzeć. I mamusia, wiesz co ci zrobiła? Takie pyszne jedzenie, które ty tak bardzo lubisz, a twoja marcheweczka jeszcze jest cieplutka, wiesz? Jeszcze jest cieplutka. Piłaś prawie dwadzieścia mililitrów. Na razie styknie. Co chodzi, jeśli chodzi o mnie, yy, jakie mam opinie? Tak jak Wam mówiłam, jeśli chodzi o jedzenie ze słoiczków, jestem jak najbardziej za, uważam, że to jest bardzo bezpieczne i przebadane. Mm. Maja się uczy jeść, już ostatnio coraz lepiej jej to wychodzi. Pozwalam jej tam troszeczkę te rączki tutaj wsadzać w jedzenie, bo jest na pieluszce. Specjalnie tak skadrowana, żebyście nie widzieli. Żeby ona mogła też trochę z tym jedzeniem się zapoznać, trochę je poznać. Co ja mówiłam? E, uważam, że nawet jedzenie ze słoiczków jest lepsze, bo jest przebadane, nie? Ale też nie wszystkie rzeczy, które chcemy podać, czasami są dostępne. I po prostu niektóre rzeczy typu marchewka wolę jej zrobić e, świeże sama. Po prostu kupujemy marchewkę z dobrych tych źródeł, że tak powiem, bezpiecznych. Ale jeżeli nie mamy możliwości kupić z bezpiecznego źródła, to lepiej jest kupić w słoiczku. Więc my tak będziemy czasami robić coś same, czasami ze słoiczka i poznawać te smaki. Jak widać, Majusi marchewka smakuje. Tak? Smakuje Ci? No sama byś już chciała, zobaczcie. Sama je. Trzyma łyżkę, tak? I sama wcinam. Lewą.
Niam, niam, niam. Coś jeszcze? Jeszcze? Proszę bardzo. Niam, ale dobre. Mm, tu jakiś większy kawałek nam się da. Źle nam się zmiksował, daj. Mama ci da paplu. Papkę. Proszę. Mm. Ale pycha. Mm. Jeszcze? Proszę. Mm, ale ładnie jem. Ślicznie jem. Powiem wam, że jestem w szoku, bo Maja zjadła prawie wszystko i jeszcze chce. Ona takiej to smakuje, że... Patrzcie, jak ona się domaga tego jedzenia. Generalnie e, nie boję się, że jej się coś stanie, bo ona już ten... Jadła marchewkę dwa dni, tylko wiecie, w dużo mniejszych porcjach jej ją podawałam, a teraz ona po prostu... Mm. E, tak jej smakuje, że zjadła całą porcję. Ja myślałam, że ja to podzielę na dwa dni, a ona tutaj... Ła, czekaj, myszko. Powolutku jest. A ona tutaj postanowiła zjeść wszystko, ale to nic, to jutro sobie zjemy brokułki, tak? Ale brokułki w mniejszych ilościach, bo musisz testować. Pamiętajcie, żeby od razu właśnie nie karmić kilka razy dziennie takim pokarmem, tylko maks raz dziennie, jak rozszerzacie dietę. A najlepiej w ogóle zacząć od, wiecie, kilku łyżeczek, sprawdzenia, czy nic dziecku po tym nie jest i dopiero wtedy ewentualnie jakieś większe porcje. I tak będziemy sobie po prostu robiły, nie?
On się zakopał tam w trocinach i go nawet nie widać, sobie śpi tam pod trocinami.
Mhm.
I w ogóle za mało mu trocin nasypałem, to już wiem na pewno, bo on tyle ogołocił tą klatkę z trocin w ogóle, wszystko tam w końcu sobie wepchnął.
No mówiłam ci, że chomiki lubią e, kopać.
Za mało dałam mu tego. Jak będę wymienić, to mu napierdolę tych trocin, kurwa, o wiele więcej. Żeby on sobie tunele mógł kopać.
No tak.
Nie wiem, giga się poświęca na tego chomika, no ale mi go szkoda, no bo kurwa on jest żywe stworzonką, to wiesz, musi... A Radek w ogóle najlepszy, kurwa, ja mu mówię, on, no fajnie, przynajmniej jakaś ozdoba w domu. Ja mówię, kurwa, ozdoba? To jest żywe, żywe stworzenie, a nie kurwa ozdoba.
No tak. Ciocia Dominika, pozdrów widzów na vlogu.
No kurwa, debil. O, pozdrawiam wszystkich serdecznie. A co, vloga kręcisz?
Ta, nagrywałam fragment, jak